Dzień dobry. Dobra. No, chciałem Ci telefonik zastawić. <grym> to jest kurwa niesamowite, ja widziałem tak z 15 odcinków w miarę ciągiem, ostatnich kurwa ci sami ludzie, te same przedmioty kurwa, te same pierdolenie. U, u Was już go miałem, nieraz. Ile potrzebujesz? 150 potrzebuję. 150? No. A wcześniej ile brałeś? No 120, 110. Do no poniedziałku, nie? W poniedziałku weźmie. Redmi 9c. No. Czekaj za Ale tu raczej jest to jest max. No, ja chcę 120. tego <noise> go w Ja nie chcę go szukać, jako w poniedziałek wezmę, bo wezmę na rentę w poniedziałek. 13 teraz weź w poniedziałek, to po... 13? Zobaczymy, co z tego wyjdzie, majster, ale tak. Powiem ci. Moim zdaniem, ludzie, którzy są uzależnieni od alkoholu, kurwa, nie powinni dostać żadnych datków. Socjalnych, kurwa i. Zdrowotnych żadnych. Walisz wódę kurwa i coś Ci się stało, to masz kurwa pecha. Przestań tlać. Ja do niego dałem dwie stówy. Maciek Mika mi kupił w Szczecach, kurwa bardziej 2,5 stówy chciałem. 220 zaniosłem do niego kurwa. Nie chciałem niczego spuścić. Tak jak myślałem, od 2 stówek one są, nie? No to mm. te 120 jeszcze Ci naciągnę. No 120 okay? złotych tylko, nie? Dobra. No, nie chcę więcej. Do poniedziałku, nie? Tak jak go ]ż. wykupię, bo od świąt ja zrobię postę, wezmę sobie tak, pieniążki, Go wykupuję. A co tam zkaczać w ogóle? Ani skórę może robię. No, cisnę pojęci, do na wieczora, nie? Oczymy rana, dosimy wieczorem. No ale zarobi, nie? Zarobię kur. No, mam dwójkę mam. Po co do trzeba odświeżyć, wiesz, panele poli trzeba odmalować, pokoiki. Robot no, to co wiesz? No, kurde, no. robię, no kurde, robię. To trzeba robić, nie? Nie będę do góry kopać. A że pracujesz, a nie jesteś. No tymi. tak, nie jestem jakiś menedżer, nie wiem, chodzi, kurwa, zebrał kurwki, daj mi złotówkę, daj mi 20 łotyków, przyjedz bardzo bardu, daj mi 10 złotych, chodził, zebrał. No kurwa. Też wypijesz sobie czasami. No tak, ja, sobie... ja nie, ja nie powiem, nie, ja no sobie tak. piję, ale mi się tutaj też, nie, po robocie, tak. nie, Lufę mój rawko chodzi, robię od ciumy do kończę o ciumy, 19, nie, idę się wykąpać, podpiszę, wszystko się wykąpię, nie, i się mój rawko przed kolacą. lufę wypijemy. Lufę piję z nim, szef też? tego, tego berwedera, rewedera. Wiesz? O co lufę ja szlupę idziemy spać? Ja się idę wykąpać gdzie idę spać. Ja ciągłek. I kolację zjem, wszystko elegancko, kup, no, no nie jest tak. Rejchodzę bo... na jeżkopku. Bo na tym właśnie polega odpowiedzialność. Nie. Można pić, tylko A trzeba stawać rano do pracę. Ja już tak. Ja już tu starano bez budzika, staję szustarano do roboty. Kawkę się piję, wykąpię się rano, kawkę piję. Jak kawka się parzy, nie? To dalej idę się kąpać. Wykopię się ile? 5-10 minut się wykąpię, już kawka stoi, zaparzona wszystko i cisnę, nie? Nie ma tego, że boli. Dobra, my friend. 120 Ci robię. No. I 37 mnie, nie? Nie, w płycie już Zacznijmy od tych mniejszych rzeczy, dobra? No dobra. Jaka jest prowizja w takim Lombardzie, jak komuś pożyczysz 100 zł, to ile on musi ci oddać? Dużo? 130? Kurwa, dużo. 1% jeden dzień chyba. Wcześniej weźmiemy, to mniej zapłaci. No ale dobra, no ale jak ktoś przyjdzie i pożyczy ode mnie, nie wiem, 1000 złotych, jest procent dziennie, jutro mi to odda, to przecież on ma kurwa tyle papierów, a zarabia chuj z tego. A to nie lepiej wziąć sobie jakiś kredyt odnawialny, czy limit odnawialny na tym? Na. Yy, w banku? Te by były po dwie dyszki. Spoko. Dobra, co tam dalej? Dwa no, odkurzacze. Samochodowe? One są e, nowe, bezprzewodowe, na no, akusy, nie? To będziesz sobie otwórz, podłącz akusę, sprawdź. Też Parkside, czy co to jest? Też Parkside. E, akumulatorowy odkurzacz ręczny. Bez akumulatora i ładowarki on jest? Tak. I nowe są po 150, to zróbmy po 5 dyszek ja. Po 6? 55. Dobra. Po ile ty patrzyłeś te odkurzacze, te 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 akumulatorowe. I ty znalazłeś na lęku 200, tak? Chodziło czy jak? No zaraz sprawdzę. Na Czasami są te rzeczy Parkside drożej niż w Lidlu. Tak? No. Czyli, ty sprawdzasz na. Bo jak ucie. są promocje, nie? To taki odkurzacz może czasami kosztować 70 zł u nich, ludzie kupują, a potem sprzedają to na Allegro drożej. To tak jak z bateriami. Często tej baterii nie ma i ludzie, jak są do sprzedaży w sklepie, 10, kupują 10, od razu 8, 5 tak? albo 10 i zawierają cenę, sprzedają później na portalach, nie? I no? na tym zarabiają. Tak, tak także dokładnie. tacy Janusze biznesu. Ja sam tak kupowałem kilka, bo nie szło ich dostać nigdzie. To co to jest? To jest astrzałka do zwierty. Jak masz tękę, to zamiast wyrzucić, rzekomo tam wsadzasz się ostrzy. Ten był za 206, nie? się ile znalazłeś, ten odkurzacz? Eee, nie, ja znalazłem na stronie Lidla odkurzacz aha, za 149. Aha. Czyli zawsze połowę, ciach na pół, nie? Przeważnie. Zależy też jaki przedmiot, nie? No Ta ostrzałka na przykład w Lidlu 99 zł, na Allegro 149. Zawierzałem. Tak. Dobra, dawaj następne. Yy, następne, zróbmy to. To było używane. A tak chodzi struk do desek, to z Lidla, to już nie mam kartonu. No to jakiś fan Lidla jesteś, co? Nie, wiesz tak jak się robi remonty to jednak kupuję te rzeczy, bo y, to działa, a no cena jakbyś miał kupić, nie wiem, De-Walta Makite, musisz dać z Tysiaka. 9 stów. No i na domowe warunki na no to stosunek jakości do ceny no to jest Dokładnie. akceptowalny. No czemu on to wszystko? Tak. Działa to. I jak nie pracujesz tymi narzędziami na, na co dzień, jeżeli z tego nie żyjesz, to uważam, że nie ma co przepłacać. Często się coś kupi raz po prostu i się użyje kilka razy w życiu, a to nie ma co. Jakieś makity czy coś. Dobry stan tego struga. No dobrze, no wiesz, jak, jak dbasz tak masz? Dryłeczka. No, używany jest od 99 zł, 89 do 4 dyszki mogę sobie. Co? co to kurwa jest? <grywka> to to go łapiesz. O, wiesz, Wszystko jest Dobrze. Pistolet? Zobacz, jaki. No hajsu, możesz strzelać pieniędzmi. Tak? No. Patrzyłem, jest, jest jeszcze bateria i chodzi, także możesz nabić jakąś. Ja, Jak słabe są Jakąś kanapką setek no. załadować i możesz postrzelać. Masz kanapkę pod stołem, to wiesz. Ja, no, jedno. Nie, nie, no, robię jedną Nie, no Jedną Musisz otworzyć musisz wieczko, rzucić? musisz otworzyć wieczko, tym dzynza, za musisz chwycić. No i tutaj ładujesz y, kanapkę setek, załóżmy, i strzelasz na imprezie. No. Wyśmialiście, no. <laughs> poszło. No <laughs> I na imprezie, Właśnie. jakby mieć takie fejkowe maknoty, albo może nie fejkowe, nie fejkowe dyszki, jak jakie? dyszki Albo no. na jakiś kawalerski czy coś, no, no, na bramę, na śrubie. O, widzisz, to jest, jest towar, towar pożądany Dobra, Z tortu wyskakuje człowieku jakaś las Mega, mega pożądany. Ja nie wiem, kurwa, oni ja mam wrażenie, że oni się oglądali kurwa, jakiś rolek na Instagramie, kurwa, i przychodzą swoje wizje, o, ale by było dobrze jakbyś tak. Z tortu by jakaś dupa wyskoczyła, i ty wtedy ty, ty, tymi setkami tak napierdalasz. I ogólnie kurwa jest kac Vegas 4. Z ty strzelasz 10 złoczekami w nią. <grywy> I konfetti tutaj jakieś. No ale ile to kosztuje w ogóle? Powiedz czy był kiedykolwiek taki gadżet i już nie sprawdzę ile, tylko za wiesz, dobry pomysł co. Dwie dychy. Dwie, dwie dychy, no. I to jest Supreme, słuchaj, to jest marka nie, nie w kidmucha, o panie. Dla drillowców. Kur... Tak. przepłaciłbym. Jak przepłaciłbyś? Dobra, mogą być te dwie dychy. A ile to kosztuje? E, no powiem ci od 30 zł to jest na. Brak. Dobra, mogą być te dwie dychy. 10. Nie to no, pierwsze słowo się. Jest to są moje baterie, które są dzielno. bardzo dychę chyba. No, ale co to sprzedaży wyjmiesz? Dobra, 15. Z racji na markę. Nie, no, wyjechać to jest pierdoła. Dobra, szczerze mówiąc. Dobra. Co nam zostało? Tutaj mamy żyrafę tak. do gładzi. Może ja sobie wezmę. Nie, tak patrzę po internecie, to, to trochę drożej kurwa kosztuje. No to fajne. Kupię, czy nie podjeba to jest, nie? Me. się z żoną zabawimy. No, to, <gry> to jest mężne. Dobra, dycha. Tu co to jest? Maszyna do gładzi. Yy, na 230. Użyta? Użyta? Wyprałem tylko, wiadomo, opakowanie, żebyś, żebyś tu miał, yy, to miał to jest czyste w miarę. To też starałem się w miarę odkurzyć. Są papiery, jest tam instrukcja. Ona Tak, yy, ta, yy, Nie, to jest jakaś inna marka. Chyba nie jest DEDRA. Musisz obczaić, od razu sobie od razu sprawdź, czy chodzi, żeby nie było... Szypach ta firma to jest. Szepach, Szepach, szepach. szepach czy Szypach, nie wiem jak się czyta. Nowa? Ile dziś tak kosztuje? Czy nie sprawdziliśmy akurat. Nie, sprawdzaliśmy wszystkie itemy oprócz tego synu. sumie. No, odczaję archiwum Allegro, ale mi się wydaje, że tak maksymalnie za 300. A z bosa ten? A z, boss, z bossa, yy, narzędzia są w porządku, czy nie? Bo ona się sprzedała szybą. Zresztą teraz wiosna idzie, ludzie zaczynają robić remonty, Konserwacji domów, elewacje, gładzie. To będzie moment. Dobra, jest taki cały zestaw. Kiedyś tak, teraz nie? Niebieskiego czy zielonego? Zobacz, jaki kolor? A który jest lepszy? Znośny, ale World DeWalt... Milwaukee jest dla profesjonalnych zastosowań. Ok. No ja chyba mam jakieś rzeczy, kiedyś sobie kupowałem jakieś krętarki, czy mam wyżynarkę chyba z zboża. No. Szlifierka plus trójkąt, plus wzią, nakładki, ten papier i tak dalej, Sprzedano przez kuptera za 250 zł w Lombardzie. No mówię, 150. Sprawne. Sprawne, sprawne. sprawne no? no dobra. dobra. Mówię, 250-300 gdzieś tak się sprzeda. Tak. Urządzenie do, łączy, do ostrzenia łańcuchów 3D. A to chyba, chyba musisz przez drzwi... A może i wejdzie ten kultywator? To ostatnie? Mhm. Tak. Wejdzie, wejdzie, spokojnie. Ciężkie bardzo? Nie, nie. 13 kg. To też jest nutka. Pelca 1800 jeden. Tu po prostu wejdzie, chyba coś Oś... koło 400 czy 500. Elektryczny wertykulator i aerator. Ciężkie słowa, <laughs> Ciężkie nie? słowa, no. Polska, trudny język. W Lidlu kosztuje 499. Z 200 wypełnia. Tak, ten wertykulator będzie 200. No dobra, no to sprawdźmy. na sprawdźmy, sprawdźmy, jaka nie. cena, jaka kwota wyszła łącznie. No i coś kurczę, może podciągniemy do jakiejś równej kwoty. No tr trzeba zaokrąglić, nie? No to też myślamy ile? W Wyszło nam 610 zł w zaokrągleniu 600. <śmiech> <śmiech> Dlaczego zaokrąglasz w dół, a nie w górę? No, taka jest zasada, chyba, że jak jest do. 499 to się zaokrągla w dół, a 5 i wyżej, to w górę. Nie? No ale jest to niepisana zasada, możemy zrobić wyjątkiem. Nie, jakoś tak się zaokrągla w matematyce. No dobra, to Czekam. krakowskim targiem 640. Nie, nie będziemy pociągać do 50, zróbmy 40. Jeżeli jest ona równa lub większa niż 5, to liczbę zaokrąglamy w górę. A jeżeli mniejsza, to w dół. Tak. No i dla klienta musi być, tak? <laughs> no co pan tu? Dobra, to zróbmy 620 i gitara. 630. Nie mam drobnych. No niech będzie Dobra My robimy. No tak, najpierw to, tylko. Ja nie wiem, co to sprawdzić, bo to jest ogólnie kontroler MIDI. Co to jest? Kontroler MIDI, on jest tylko pod PC'a. To jest do produkcji muzyki Apple Studio, Ableton. No to jest jakiś bardzo stary, co? Wiesz, co one chodzą teraz? Nowe. Nowe, nie patrzyłem ile używane. 450 zł. Nówka chodzi. Pytanie, czy ty byś to chciał. Nie, oni zawsze z tymi dziewczynami, kurwa, przychodzą i tak jest co ja kurwa w życiu źle zrobiłem, że chłop kurwa ze strychu do Lombardu kurwa przynosi rzeczy, że miał na McDonalda. No, no. Ja to kiedyś dziś kupiłem od dawno. Nie wiem czy to w ogóle znajdziesz używane w Allegro Są, no. Aha. ile tak z ciekawości to? Eee, używka jedna sprzedała się za 279 i druga sprzedała się za 200 Masz zasilacz? Nie, one są bez. Pod, kompa jest bez zasilacza wtedy, nie? Wtedy? No. Normalnie pod USB, USB wpinasz i ona się instaluje automatycznie. Nie wiem, jak na Windows 11, na 10 działa normalnie. Tylko w jakiś program być musiał mieć jeszcze, nie? Typu FL Studio, albo Hamilton, coś, co to czyta. A nie, co, świeci się nie? Nie, podłączy. Dopiero, dopiero po, po, po włączeniu programu, nie? I po włączeniu jakiegoś plugin, który to obsługuje. Niestety. Ale kąt powinien wykryć, powinno chociaż zrobić pru. żeby jakieś urządzenie, nie? W teorii chyba powinno. Ja tego nie używałem już z dwa lata, nie? Więc to tam nie co wydaje, leżało myślę, że na punkcie, musi być nie? zasilacz tutaj, wiesz? Co to nie było chyba, nie? Zasilacza. A ja nie wiem. Co się wydaje, że nie było. No ale po coś sam te otworki tam nie. No w teorii tak. Dobra, to z tą sobie odpuściłem. Bo ja to wziąłem tylko tak, bo mi leżało, no. a z, z tam to. Chyba, z... że za darmo chcesz. chyba że za darmo chcesz. Chyba, że darmo chcesz. chyba że za darmo chcesz. To muszę oddać? No. No dobra, może być. No i wszystko. Może ktoś się zna. To co to? Spieniacz. Spieniacz do mleka. No. A czekaj, bo mam jeszcze ekspres to możesz w zestawie zrobić, bo w zestawie było. Tak, ja to kupiłam razem Ekspres kapsułkowy Kapsułkowy, no, ale to jest tylko na te chibo, nie? bo one nie są uniwersalne. Dobra, się jeszcze? No, jeszcze parę w tam będzie. Ja dole Tego nie. <laughs> Tomasz, tego nie. Frazarka do paznokci? Też nie. To bierz dostępny. Ja pierdolę, kurwa, jego mać. Chłop, kurwa, przyniósł, kurwa, podgrzewarkę do jajek, kurwa, sali ekspres za 6 zł. A za darmo! Nie chcesz komuś wyrazić? O jezu, uważaj. Mogę komuś oddać, nie ma sprawy. Tomasz, bo ja sprzątam i. Tak. To. To. E Ruterek zewnętrzny. Trzymaj, jeszcze to jest do tego. To nigdy nawet ja na włoży nie było, nie on sobie wisiał na strychu. Także to nigdy wody nawet nie dostało, i to masz bezpośrednio od razu do tego jest rutiny. No za by jeszcze można było wziąć, tylko... No, tak, musi być y, przewód do tego. A to jest antenówka zwykła. Koncentryczna? No. On jest na koncentryku przez to go nie brałem w ogóle, nie? Zwykła zwykła antenówka. No dobra, no niby się sprzedają jeszcze, to dobra. Niech będzie, jak mówisz. Zwykły koncentracja? Tak, to... tak, no zwykły, zwykły. Będzie, okay. A to co to za dzyndzę? Ja, to jest za ślepka, bo on jest dwutrożny. To jest zwykła guma możesz sobie ściągnąć tam. Bo po to można było jeszcze podpiąć. Tam była jakaś cała instrukcja ja, od tego. Jednym podpinać antenę, wejście, wyjście, nie pamiętam już tam dokładnie. STB, STB to jest chyba telewizja. No, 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 no. no. Jakoś tak. A tuner jakiś czy coś. Dobra, mniejsza. Jeszcze chodzi tam. Czasem coś kupić. No i to będzie. tak leży to więc. To też będzie za pewnie To co? Do mycia pędzli. No <laughs> to tak. 5 złotych. I dwa razy Call of Duty. Jedno jest ze steelbookiem, drugie bez. To ze steelbookiem tam To jest na PS5, tak? No. Ale ładna okładka, co? No. Ze steelbookiem tam trochę. Więcej chodziło, jak wychodziło nowe. A teraz blago obszótka, więc to i tak mi leżą. Ej, właśnie, jeszcze te telefony, dobra. No. No, Express już za 70 zł można kupić, to 3 dych. No spokojnie, tak to stoi. Ten z pewnie dwie, zdwija, wydaje mi się, ale zobaczymy. To jest Tak, to było Tak, za... no, one były w zestawie razem. Tak, może być. Te Ja pierdolę, no, kurwa, tak że ich się to chciało leżeć telefony dych. Pokaż staruszki. Tak. No, tam tak. Ja pierdolę. Ten drugi. Ja pierdolę. Max. Ja kom. Ma ma to taki mordoteto typowanie, ten makska. Ale na początku w Samaracon są, wiesz? Ile co? to chodzi teraz za <suszy> 20, 25 zł. <suszy> <suszy> Dycha może. Spokojnie. Tutaj pięć dych. Dobra. Jakieś w miarę świeże gry? Eee, co, trójka jest z zeszłego roku. Teraz wyszła szóstka. A dwójka ma dwa lata, tak co roku jak wychodzi nowa to kupuję, nie? Za tom siedem? To byś musiał pewnie ze steelbookiem poszukać. Ze steelbookiem to zawsze pamiętam inne ceny, były. Yy, za tom... Mhm. ...pięć, jak będzie? Na 70 siedemdziesiąt i pięćdziesiąt. To mamy 335 razem za wszystko. Ekspres do kawy chibo, spieniacz do kawy chibo, lokówka, modem i dłodu, telefon Huawei, telefon Maxcom, gra na PS5 uh -huh. i gra na PS5. Uh -huh. Dobra. No, to nas kiedyś był Podkręcał w do 350 już. Ja byłem, opierdoliłem temu. Opierdoliłem telewizor. Bo nie miałem na browara. Nie no kurwa daj spokój. Już mnie męczy ten. ten. Już mnie męczy ten yy, yy, ten Lombard, już kurwa mam wrażenie, że jak widziałem 10 odcinków to widziałem wszystkie, co nie?